Dzień dobry kochani, tak jak Wam obiecałam, chciałam nakręcić dla Was taki krótki filmik, nie wiem czy śmieszny, czy tragiczny, czy tragikomiczny, ale chciałam Wam powiedzieć o wszystkich najdziwniejszych, najbardziej absurdalnych i niezgodnych z przepisami przepisach, które zostały wprowadzone przez nasz rząd w ciągu ostatniego roku trwania epidemii. Zastanawiałam się długo, jaką kolejność powinnam wskazać, czy najbardziej głupich, najbardziej przypałowych. Trudno mi tak naprawdę było jakąkolwiek hierarchię tutaj znaleźć, więc kolejność jest przypadkowa. Może Wy sami ułożycie taki ranking. Ale zanim Wam o nich opowiem, to proszę subskrybujcie mój kanał, dawajcie lajki i szerujcie z jak największą liczbą osób, aby mogły się pośmiać i dowiedzieć, co takiego wydarzyło się w naszym prawie w ciągu ostatniego roku. No więc taki pierwszy absurdalny przepis, który mi przyszedł do głowy, to było zamknięcie lasów i parków narodowych w momencie, kiedy stwierdzono, że pojawił się na świecie COVID w Polsce. Pamiętajcie, że żadne przepisy, ani ustawy o lasach, ani ochronie przyrody nie przewidziały możliwości zakazu wstępu do lasów z powodu epidemii choroby. Więc także najdziwniejszy był moment, kiedy ograniczono nam możliwość wstępu na te tereny zielone, ponieważ wtedy liczba zakażeń nie przekraczała 10 tysięcy zachorowań dziennie, zaś aktualnie, kiedy te zachorowania wzrosły prawie 3 razy więcej, wtedy można było spokojnie pójść na spacer do parku, do lasu, na plac zabaw z dzieckiem i wszystko było okej. Drugi taki zielony przepis, który mi właśnie przyszedł do głowy, to był zakaz chodzenia po trawniku. Ten przepis, co prawda, obowiązywał niecałe 2 dni, bo zmienił się przepis o zakazie wstępu na tereny zielone i w konsekwencji tego właśnie za wejście na trawnik, nawet jeżeli byśmy poszli posprzątać, nie wiem, odchody po naszym psie, czy przeszli przez trawę na przystanek, mogliśmy zostać ukarani karą pieniężną minimum 10 tysięcy złotych. Ten przepis został ogłoszony 15 kwietnia 2020 roku w nowelizacji rozporządzenia Rady Ministrów z 10 kwietnia 2020. I wtedy przez 2 dni z aktualnym stanem prawnym za wejście na tak zwany popularny nasz trawnik, niezależnie od tego, czy się przy nim przemieszczaliśmy, czy na nim biwakowaliśmy, można było na nas nałożyć karę pieniężną między 10 a 30 tysięcy złotych, więc mogłaby być to najdroższy biwak w waszym życiu. Absurdalna nowelizacja została cofnięta już po jednym dniu, więc to taki naprawdę niezły, niezły hicior. Kolejna, nie wiem czy to taka śmieszna, myślę, że raczej smutna kwestia, która została wprowadzona, to zamknięcie cmentarzy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w 2020 roku za odwiedziny grobu 1 listopada można było zapłacić karę w wysokości 30 tysięcy złotych. Rada Ministrów wprowadziła zakaz wstępu na cmentarze w święto wszystkich zmarłych jeden dzień przed świętem, zostawiając wielu ludzi, którzy właśnie przygotowali się z zniczami, z kwiatami, w sytuacji bez wyjścia. O dziwo mogli to naprawdę przewidzieć dużo wcześniej i zapowiedzieć taką sytuację, aby ludzie mogli się przygotować i rozłożyć odwiedziny grobów najbliższych w odpowiednim czasie. Jednakże u nas wszystko jest last minute. Zostało to wprowadzone na dzień przed tak naprawdę przed 1 listopada. I tutaj tylko właśnie chciałam Wam powiedzieć, bo też mnie to często pytaliście, zakaz wstępu na cmentarze miał podstawę prawną. Co prawda można by się było przyczepić, że nie było żadnego vacatio legis, czyli odpowiedniego czasu, który powinien obowiązywać między wydaniem rozporządzenia a usankcjonowaniem tego zakazu. No tutaj znowuż pokazuje ten przepis, że mieliśmy i mamy chyba cały czas permanentny chaos w zarządzaniu epidemią, który właśnie przełożył się tym razem na pozbawienie możliwości obywateli odwiedzenia grobów swoich najbliższych. Kolejnym takim mezaliansem był limit osób na spotkaniach, który był wprowadzony przed świętami Bożego Narodzenia. I tu była zagwozdka dla wszystkich. Czy w Wigilię możemy usiąść do stołu z rodziną, co jeżeli mamy więcej niż 6 dzieci? Tutaj była niby kwestia o tych domownikach, ale był mezalians interpretacyjny straszny. Bardzo dużo do mnie pisaliście w tej kwestii. I tutaj bez podstawy prawnej zostały wprowadzone limity osób na zgromadzeniach, spotkaniach i imprezach. To chodziło zazwyczaj zgromadzeń publicznych, ale także zgromadzeń prywatnych, czyli takich, które właśnie odbywały się na przestrzeni naszych domów. W tym trybie właśnie był wprowadzony limit 5 osób, które mogą wziąć udział w takim zgromadzeniu, co oczywiście naruszało prawo obywateli do organizowania zgromadzeń w przestrzeni prywatnej. Wiele osób też zastanawiało się, w jaki sposób to będzie egzekwowane, czy w Wigilię do nas zapuka policja i będzie liczyła, kto siedzi w domu. No, było to niezwykle dziwne, frapujące i pamiętajcie, że także ten przepis, niezależnie od tego, że został wprowadzony, nie miał podstawy prawnej w świetle między innymi artykułu 57 naszej Konstytucji. Uwięzienie dzieci w domach to też niezły hit, bo <laughs> zauważcie, że właśnie w okresie jesiennym był wprowadzony niekonstytucyjne ograniczenie, które uniemożliwiało samodzielne przemieszczanie się dzieci do lat 16 od poniedziałku do piątku w godzinach 8-16. Czyżby wieczorami i w weekendy wirus był mniej groźny, że wtedy dzieci mogą już samodzielnie się przemieszczać? No, mamy tu ewidentnie do czynienia z dyskryminacją z uwagi na wiek. I to nowe rozporządzenie było właśnie adresowane do dzieci i obowiązywało do 17 stycznia 21, czyli nasze dzieciaczki, nasza młodzież do lat 16 była uziemiona na okres ferii. Chyba właśnie taki był zamiar naszego ustawodawcy. Tutaj mamy ewidentne naruszenie artykułu 31, paragraf 3 Konstytucji. Godzina policyjna w Sylwestra to był hit, bo tak naprawdę do tej pory chyba nikt nie wie, czy to był przepis, czy to była prośba, czy to była groźba, <laughs> bo w ciągu jednego dnia zmieniało się dosłownie wszystko w tym aspekcie. Ta restrykcja po prostu naruszała wszelkie możliwe standardy działania naszej władzy publicznej. Począwszy oczywiście od niezgodności rozporządzenia z ustawą, a skończywszy na niezwykle silnie rażącym naruszeniu konstytucyjnej wolności przemieszczania się obywateli po terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Nie da się, już to mówiłam wiele razy, ale powiem jeszcze raz, zakazać wychodzenia z domu w drodze rozporządzenia bez wprowadzenia żadnego stanu nadzwyczajnego, który do dzisiaj, czyli mamy chyba 10 czy 11 maja, nie został wprowadzony. W ustawie o chorobach zakaźnych, na podstawie której ogłoszono stan epidemii, można było tylko wprowadzić ograniczenia co do sposobu przemieszczania się, ale nie było możliwości, aby nas ograniczyć i zamknąć w domach. To było bezprawne. No i tutaj właśnie ta kwestia, że była to prośba, groźba, komunikaty, żeby do 19, po 19 wchodzić, wychodzić. Zamieszanie straszne, głupota straszna, tak między nami. Kolejna kwestia, o której robiłam już oddzielny film, ale też chciałabym o niej powiedzieć przy okazji tych naszych bubli prawnych, to maseczki, które nasz, kurczę, nie wiem od czego zacząć. No chyba od tego, że do grudnia, bo też o tym dużo mówiłam, ale powiem jeszcze raz, do grudnia ustawowy obowiązek zakrywania nosa i ust. Najpierw było to maseczką, maską, szalikiem czy czymkolwiek, tak, aby nie zarażać, nie rozprzestrzeniać tego wirusa, był niezgodny z obowiązującymi przepisami. Czyli od marca do grudnia nasza władza nie potrafiła skonstruować takiego przepisu, aby nałożyć w sposób prawidłowy obowiązek na obywateli, aby zakrywali nos i usta. Wszelkie mandaty, które były nakładane i ludzie ich nie przyjmowali, odwoływali się do sądów, były uchylane, postępowania były umarzane. To już wiemy. Później zostało to zmienione, stało się to legalne, czyli aktualnie było tak, że musimy te nasze twarzyczki niestety zasłaniać, ale uwaga, tym razem tylko maseczką. Co prawda nie jest to nigdzie wskazane, czym ta maseczka jest, jak ona jest zdefiniowana. Ma być maseczka, nie maska, nie przyłbica, nic innego, tylko maseczka. To weszło w lutym. No i teraz okazuje się, że 15 maja ma być prawdopodobnie zdjęty ten obowiązek zakrywania ust i nosa maseczkami, czyli do tego czasu tak naprawdę, jeżeli nie przyjmiemy mandatu albo jesteśmy w trakcie postępowania sądowego, warto poczekać, zobaczymy, co się wydarzy po 15 maja, bo może znowu się upiecze tym, którzy się zbuntowali i nie przyjęli tych mandatów i się nie zgodzili właśnie z tym nałożeniem na nich kary. Więc był to naprawdę niezły maseczkowy chaos, który <laughs> tak można jednym zdaniem podsumować. No i chyba ostatnia taka kwestia, która mi teraz przyszła do głowy, to ogólnie lockdown, bo od zeszłego roku, kiedy pojawiła się epidemia koronawirusa, cały czas pojawiały się konsekwentnie informacje, że będziemy zamykani w domach. No, na początku rzeczywiście te restrykcje zostały takie bardzo srogie w marcu wprowadzone, potem były poluzowane, potem była pierwsza, druga, trzecia fala i tak dalej. Ale cały czas jest pytanie, czy to, co się pojawia w przepisach, czy to, co było na nas nakładane, ten obowiązek pozostawania w domach, zakaz opuszczania miejsca naszego zamieszkania, ewidentnie tylko w sytuacji, kiedy potrzebujemy iść do apteki lub do najbliższego sklepu, czy to było legalne, czy to było wprowadzone zgodnie z naszymi przepisami w demokratycznym państwie prawa? No nie. Kolejny raz mówię, że nie, bo pamiętajmy, w naszej hierarchii przepisów, w szczególności w formie rozporządzenia, no nie możemy nakładać na obywateli tak daleko idącej restrykcji, jak nakaz pozostawania w domach. Ten zakaz wychodzenia z domu, który był wprowadzany wiosną 2020 roku, nie miał żadnej podstawy prawnej, o czym mówiłam od początku, ale mówię jeszcze raz. I zostało to potwierdzone przez Sąd Najwyższy. Sędziowie Sądu Najwyższego nie mieli żadnych wątpliwości, że rozporządzenie epidemiczne o zakazie przemieszczania się zostało wydane z rażącym naruszeniem prawa i to dzięki naszemu Rzecznikowi Praw Obywatelskich właśnie, który tę kwestię do Sądu Najwyższego skierował. Więc jakiekolwiek lockdowny, które miałyby być dalej wprowadzane w tej samej formie, w ten sam sposób, będą niezgodne z przepisami, a o to mnie też bardzo często pytaliście. No i jeszcze w sumie jedna rzecz mi teraz przyszła do głowy. Zakaz udziału w zgromadzeniach. Nie organizowania zgromadzeń, ale udziału w zgromadzeniach. W sobotę właśnie w 27 marca 2021 była nowelizacja rozporządzenia, a w nim nowy zakaz właśnie udziału w zgromadzeniach, spotkaniach, imprezach, niezależnie od ich rodzaju. I tu taka zagwozdka. Czy na przykład jeżeli idziemy na ulicę, spotkamy dwóch przypadkowo znajomych, których nie widzieliśmy dawno, czy to będzie właśnie już złamanie prawa, czy takie spontaniczne zgromadzenie na ulicy, kiedy wpadniemy na siebie przypadkiem, czy to będzie podstawa do tego, aby nas ukarać? No teoretycznie, według nowych przepisów, które zostały wprowadzone, no niestety chyba tak.
No więc ta lista jest otwarta. Zobaczymy, co dalej, co w tej kwestii się jeszcze pojawi, jakie będą nowe przepisy i czy będę miała materiał do tego, żeby nakręcić dla Was drugą część najbardziej takich rzucających się w oczy bubli prawnych. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, subskrybujcie mój kanał, udostępniajcie go jak największej liczbie znajomych, jeżeli się Wam oczywiście ten wpis podobał i dawajcie lajki, to będzie mi bardzo miło. Pozdrawiam Was i przesyłam dużo słonka. Trzymajcie się, hej!